Z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. Wtedy przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: Twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: Nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie, płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: Czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem dwanaście lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział, i polecił, aby jej dano jeść. Oto słowo Pańskie. Można oczywiście stawiać pytanie, czy w tym wypadku było to wskrzeszenie, czy uzdrowienie z bardzo ciężkiej choroby, która zaowocowała głębokim stanem nieprzytomności, no, jeżeli weźmiemy pod uwagę te słowa Chrystusa, że dziecko nie umarło, tylko śpi. Ale mamy jeszcze przynajmniej dwa opisane w Ewangelii wydarzenia, kiedy to ewidentnie chodziło o śmierć. Bo raz Jezus podnosi zmarł niesionego już do grobu młodzieńca z Nain, wzruszony losem jego owdowiałej matki, dla której ten syn był jedyną nadzieją na przyszłość. I Łazarz, przyjaciel Jezusa, który od czterech dni leży w grobie.
Oczywiście i ta dziewczynka, i młodzieniec z Nain, i Łazarz z powrotem weszli w rzeczywistość śmierci. To jeszcze nie było zmartwychwstanie do życia wiecznego, ale zapowiedź tego najważniejszego cudu, jakiego dokona Jezus, kiedy Jego martwe ciało zostanie złożone do grobu, ale On ten grób opuści, już nigdy do niego nie wróci. Ten grób na zawsze pozostanie pusty. Mówimy często, że Ewangelia, nawet takie jest dosłowne tłumaczenie tego słowa, to jest dobra nowina. O czym? Czego my od Pana Boga się spodziewamy? Jaką nadzieję pokładamy w Panu Bogu? W czasach, kiedy chodził po palestyńskiej ziemi, wielu szukało u Niego ratunku w swoich doczesnych potrzebach. No bo właśnie, uzdrawiał chorych, potrafił chleb rozmnożyć, jak niedawno słyszeliśmy, burzę uciszył na jeziorze. I dzisiaj wielu też w taki sposób patrzyło na Pana Boga. I niektórzy dopiero w takich momentach sobie o Nim przypominają, kiedy w ich życiu pojawiają się wydarzenia, z którymi w żaden sposób już sami nie są w stanie sobie poradzić. Owszem, uzdrawiał, ale nie wszystkich. Chleb rozmnożył, ale nie powtórzył tego następnego dnia. Burza ucichła, ale zerwały się następne. Święty Paweł w jednym ze swoich listów powie, że gdybyśmy nadzieję, którą pokładamy w Chrystusie, lokowali tylko w doczesności, bylibyśmy ludźmi godnymi pożałowania. Bo Chrystus nie przychodzi naprawić tej rzeczywistości. Niektórzy próbowali w nim upatrywać takiego rewolucjonistę sprzed dwóch tysięcy lat, który proponował coś, co by miało rzekomo sprawić, że na ziemi raj nastanie. On niczego takiego nie obiecywał. Wręcz przeciwnie. Bardzo otwarcie mówił, że zostanie jego uczniem nie wiąże się tu na ziemi z żadnymi przywilejami, że wręcz może być trudniej, że droga pójścia za nim wiąże się, będzie się wiązała zawsze z cierpieniem, zawsze z jakąś formą odrzucenia. Po co zatem Bóg staje się człowiekiem? Po co przychodzi Chrystus? Dlatego, że jest śmierć. Ale jak słyszymy dzisiaj w Księdze Mądrości, to nie Bóg śmierć uczynił. Nie Bóg jest pomysłodawcą śmierci.
Niedawno zupełnie zwróciłem uwagę na takie określenie, które my często powtarzamy, no może i w dobrej wierze, że Panu Bogu to się nasza starość nie udała. Nie, to nie Panu Bogu. Bóg nie jest tu niczemu winien. To człowiekowi ona się nie udała. Bo Bóg nie stwarzał człowieka do starzenia się, do choroby, do niedołężności. Bóg stwarzał człowieka do nieśmiertelności. To człowiek sam sobie zafundował śmierć. Człowiek sam sobie zafundował cierpienie, kiedy uwierzył w podszep złego ducha, że, sa-, że może być jak Bóg. To, co nazywamy grzechem pierworodnym. Odwrócił się od swojego Stwórcy. Ale Stwórca nie odwrócił się od stworzonego przez siebie człowieka. Dlatego Bóg stał się człowiekiem, żeby właśnie z tą śmiercią się spotkać. Jeżeli ktoś zastanawia się, po co nam jest wiara, po co nam jest Bóg, to odpowiedź jest prosta. Dlatego, że jest śmierć. I Bóg jako jedyny jest odpowiedzią na tą śmierć. I na czym polega ta dobra nowina płynąca z Ewangelii? Że Bóg z miłości do człowieka staje się człowiekiem i pozwala, żeby go ludzie zabili, żeby z tą śmiercią się spotkać, żeby w spotkaniu z nią dla nas ją pokonać, otworzyć nam drogę do nowego życia. Moi drodzy, to jest bardzo ciekawa rzecz, że tam, gdzie wiara usycha, zanika, tam w znaczący sposób zmienia się też stosunek do śmierci. Tę śmierć próbuje się zbagatelizować albo przykryć, albo wręcz ją wyprzeć ze świadomości. Kilkanaście lat temu, wtedy myślałem, że nic nie jest w stanie mnie zszokować. Przeczytałem artykuł o naszych południowych sąsiadach, Czechach, kraju, który ma jeden z najniższych odsetków ludzi wierzących. Okazuje się, że powszechna tam, u nas coraz też powszechniejsza praktyka kremacji zwłok po śmierci kończy się bardzo często tym, że urna z prochami ląduje w magazynie i czeka, żeby ktoś z rodziny się zgłosił. Zabrał ją i urządził jakąś formę pogrzebu. I bardzo duży odsetek tych urn nigdy się na to nie doczeka. Po określonym w prawie czasie prochy są wysypywane do zbiorowych mogił.
Ale w ostatnim tygodniu przeczytałem, że podobna sytuacja jest u naszych północnych sąsiadów, Szwedów, gdzie większość społeczeństwa też już jest kompletnie niereligijna. Owocuje to w pierwszym rzędzie zanikiem więzi rodzinnych. Większość dzieci rodzi się poza jakimikolwiek związkami. I podobnie jest ze stosunkiem do ludzi starszych i odchodzących. Od tego jest zakład pogrzebowy, żeby tym się zajął. Bardzo duża część rodzin w ogóle się już nie interesuje tym, co dzieje się po śmierci z ciałem ich bliskich. A więc to zaczyna przypominać swego rodzaju utylizację zwłok. Trzeba zbagatelizować śmierć, trzeba ją wyprzeć ze świadomości, żeby nie drażniła, żeby nie przypominała, że no właśnie, jest to wydarzenie, które czeka każdego z nas. Bo jeżeli brakuje wiary, no to ta śmierć stawia pod znakiem zapytania całe nasze życie. Ono w pewnym sensie zaczyna tracić swój sens, a na pewno traci swój sens w sytuacji, która w to życie wnosi jakąś formę dyskomfortu. W sytuacji choroby, zniedołężnienia, starości. Zabrać to sprzed oczu. Ale moi drodzy, u nas owszem możemy powiedzieć, że jeszcze, jeszcze mamy głęboko zakorzenioną tą y, pamięć o zmarłych, bo i rodzina, i często sąsiedzi uczestniczą w pogrzebach, odwiedzamy groby naszych bliskich. Ale jest jedna rzecz, na którą ja już kiedyś zwracałem uwagę, która bardzo niepokoi. Na pogrzebach nie ma dzieci i nie ma ludzi młodych. Oczywiście są takie rodziny, w których akurat tego pokolenia nie ma, ale ja każdego roku kilkadziesiąt pogrzebów odprawiam. I co do niektórych sytuacji wiem, że w rodzinie są dzieci, ale nie ma ich na pogrzebach. Ani tych w wieku przedszkolnym, ani w wieku szkoły podstawowej, często też nastolatków. Może niektórzy rodzice będą się tłumaczyć, że no po co dziecko narażać na takie trudne doświadczenie. Nie ma większej głupoty niż taka forma myślenia. Zresztą kiedyś o tym powiedziałem. I znalazłem poparcie, bo zanim na dobre zamknąłem drzwi do zakrystii, już jedna z uczestniczek liturgii przyszła i mówi, jest psychoterapeutą i mówi, że my, psychologowie, mówimy bardzo wyraźnie. Nie można przeżyć straty, nie można przeżyć pożegn- żałoby bez pożegnania.
Bo z czym wtedy młodemu człowiekowi śmierć się kojarzy? Z czymś, co jest odgrywane na ekranie telewizyjnym jako forma rozrywki, a nie z czymś realnym, prawdziwym. To po co wtedy jest Bóg? Do czego On jest potrzebny? Skoro z wieloma chorobami, z których uzdrawiał Chrystus, dzisiaj jesteśmy w stanie sobie poradzić, skoro osiągnęliśmy takie techniczne możliwości, one są coraz większe, że zaczynamy się w pewnym sensie znów czuć jak bogowie i tylko ta śmierć drażni. No bo jednak przypomina o tym, że bogami nie jesteśmy. Chrystus przychodzi z dobrą nowiną, że śmierci bać się nie trzeba, że nie jest ona końcem, że otwiera przed nami perspektywę życia nowego, że jest dom, do którego chce nas zaprosić. I to wszystko za cenę swojej własnej śmierci. Bo tak Bóg umiłował człowieka, że Syna swego jednorodzonego dał, jak przypomni nam święty Jan w swojej Ewangelii, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.